Nie wstydzimy się, kiedy pojawia się jakieś uściślone zrozumienie. Nie musimy też przepraszać za to, że wcześniej nie do końca coś rozumieliśmy.
No przecież ja cię nie będę przepraszał. Co, widziałeś, co ci faceci mówili?
No co?
No przecież oni mieli za co przepraszać, a my co? No co? No co ja powiem? No co ja powiem? Co my powiemy?
To moja wina. Proszę, wybacz mi. Nieważne, jakich użyjemy słów. Przeprosiny mogą być trudne. Dlaczego tak bywa? Z wielu powodów. Możemy bać się konfrontacji, winy albo odrzucenia. Może nam wstyd i jesteśmy zbyt dumni, żeby przeprosić. I jesteśmy zbyt dumni, żeby przeprosić.
No to leżymy. No przecież ja cię nie będę przepraszał. Ty mnie poproś o przebaczenie, a ja ci wybaczam. No.
No chyba żartujesz.
Nie?
I jesteśmy zbyt dumni, żeby przeprosić.
Ja po tym wszystkim widzę, że my jesteśmy cudowną rodziną.